Witam, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Yy, hardkorowe nagrania, <laughs> ale chciałem powiedzieć i przedstawić Wam, yy, co Sony zrobiło. Dodało nam Video Pass. Jest to usługa w ramach abonamentu yy, P S Plusa. Mamy filmy. Tara! Które działają oczywiście. Mamy filmy. Nie są to może jakieś e, najnowsze hity, ale są. I Bad Boys. Jeszcze tego nie przeglądałem, bo dosłownie tyle co zainstalowało mi się yy, i pobrałem. O, nowe Aniołki Charlie'ego. Venomek, bez litości. Okej. Mamy seriale. Parę ich jest. Prawdopodobnie będą zwiększać po prostu ilość danych filmów i seriali. To na bank. To jest jakaś wersja chyba próbna. Tylko i wyłącznie w Polsce jak na razie. Zaczęli chyba tylko w Polsce, z tego co czytałem. Czy działają? Oczywiście, że działają. Tu jeszcze ustawienia są jakieś. Pyk. Aha, bo sprawdzałem na Venomie. Znów. Oczywiście, znaczy bez głosu, ze względu na to, że mam na słuchawkach podpięte. Ale jak widzicie, mega działa. Obraz żyleta. Są napisy w każdym razie. Lektora nie zauważyłem, ani dubbingu, że jest. No, przez O B S-a nie mogę ustawić, no bo wiadomo, ten H D, H D C P, czy to jakoś właśnie musiałem odblokować. Mm. No i tak jak mówię, fajny bajer. O, to muszę w końcu skończyć obejrzeć. <laughs> Podobno fajne. Znaczy początek oglądałem tylko. No. Więc i tak jest w ramach abonamentu przez rok na razie. Zobaczymy, czy się abonament w ogóle zwiększy. Oby nie. Zawsze to, to jakaś nowość. Jeżeli ktoś na przykład nie posiada ani H B O, ani Netflixa, na przykład ma konsolę i, i ma tylko, y, albo nie ma w ogóle telewizji, spoko sprawa. Jak najbardziej. No i super.
Zobaczymy, co będzie dalej. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, bye bye!